Ja w pewnym momencie też doszedłem do wniosku, że nie chcę dawać sobie tym tekstom, wiesz, tym, tym komentarzom, krytykom wchodzić na głowę, ponieważ bardzo nie chciałbym, żeby ktokolwiek wywołał we mnie kiedykolwiek postrzeganie mojej relacji z moją mamą w jakimkolwiek negatywnym świetle. Bo to jest tak, że nikt mi w życiu nie odbierze tego, jak ja się czuję w tej relacji.
Rozumiem.
Ja się czuję w niej zajebiście.
Mhm.
I to, że ktoś sobie tam kłapie dziobem i tak dalej, może sobie kłapać, ale nie zabierze mi tego nigdy w życiu przez tego typu osobę, nie pomyślę sobie, kurde, żałuję, że jestem w takiej sytuacji, bo nie żałuję tego i nie będę żałował nigdy. Ja się cieszę, że jestem synem mojej mamy. To nie jest to, że jest znaną Katarzyną Nosowską, tylko to jest to, że miałem mamę, do której zawsze mogłem przyjść, jak miałem problem.
Mhm.
Miałem mamę, która mnie nigdy nie wyśmiała. Największym skarbem w tej relacji nie jest to, że moja mama wygrała ileś tam Fryderyków, czy jest rozpoznawalną osobą. Nie. Ja mam łatwiej w życiu nie przez jej osiągnięcia, tylko przez to, jaką jest matką. Nigdy w życiu nikt mi nie wmówi, że największą wartością, którą dostałem, to są plecy w postaci znanej mamy. Nie. Moją największą wartością jest to, że mam rodziców, którzy zajebiście mnie kochali i mnie wspierali przez całe życie.